Aż napiszecie, jak napiszecie, że jest... O, Renatka napisała. Renatka napisała, że jest ok. O, Andrzej, że słychać. Super. No to już się bardzo <laughs> cieszę. Helenka, super. O, Lidia, witam, super. Bardzo, bardzo, bardzo z całego serca Was witam. <laughs> Dziękuję za serduszka, kochani. Jak wiecie, kochani, jeżeli ja robię nagranie, a zwłaszcza live w tygodniu, to znaczy, że coś się zapewne dzieje. No i się dzieje. Dlatego jakby nie czekałam do soboty czy niedzieli, żeby zrobić to nagranie, tylko, że tak powiem, od razu chciałam Wam przekazać najnowsze informacje. Najnowsza informacja numer 1. Kochani, podejrzewam, że większość z Was już to wyczuła. Od wczoraj schodzą niesamowicie silne energie światła. Bardzo, bardzo silne. Każdy z Was może mieć jakby inne doznania, tak, inne objawy intensywności światła, ale to, jak ja na przykład odczuwam, niesłychanie wzmogło się odczuwanie mentalne. No ja normalnie, jak wiecie, widzę, odczuwam mentalnie, ale teraz to po prostu dwu, trzykrotnie się wzmogło. Więc sama jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem intensywności tej energii, bo powiem Wam, że tak intensywnej energii nie czułam bardzo długo. I dlaczego od razu Wam to chciałam właśnie podzielić się z Wami? Wykorzystujcie tą energię. Jak najwięcej, tak jak czujecie, tak jak robicie, czy to są medytacje, czy to są łączenie się ze źródłem, czy to jest jakieś ćwiczenia odczuwania. Róbcie. Dlatego, że te energie, które w tej chwili schodzą, będą jakby potęgować i wzmacniać wasze wysiłki, to co będziecie robić. A co za tym idzie, możecie szybciej mieć sukces, tak? Czyli to, co ćwiczycie, to, do czego dążycie, możecie szybciej osiągnąć. Bo te energie, które spływają, bardzo temu sprzyjają. Bardzo, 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 bardzo.
To jest naprawdę coś niesamowitego. Wow! Dlatego chciałam się z wami na bieżąco szybko z tym podzielić, żebyście, bo nie wiem, ile to potrwa. Na ten moment, tak jak obserwuję, może to potrwać 3, 4, może 5 dni. Na ten moment. Zobaczymy, jak dalej źródło oczywiście zadecyduje. Na ten moment. Więc macie tak naprawdę do weekendu włącznie, macie czas i możliwość pracy nad sobą. Więc dlatego też oczywiście to jest wasza decyzja i wola, ja tutaj tylko jakby sugeruję, że tak można wzmożyć teraz przez te dni wysiłki, ćwiczenia, bo wasze wysiłki mogą mieć naprawdę niesamowite owoce, skutki. Możecie dużo lepiej, dużo głębiej odczuwać, dużo lepiej, dużo wyraźniej widzieć. Dlatego sugeruję naprawdę korzystać z tego czasu, bo to, do czego dążycie, to, co jest waszym pragnieniem, jak najbardziej właśnie może się spełnić w tym okresie. Bo naprawdę energia temu sprzyja bardzo. <laughs> Ale Ola, szczęście, że trafiłam na taki live. <laughs> Cieszę się, kochanie. Tereska, witam Paulinko i wszystkich oglądających. Również z całego serca witam. Dorotka, myślę, że ma to związek z nowiem i tak jest ekstra mega wpływ. Znaczy wiesz co, nów jest co jakiś czas, więc jeżeli to była tylko kwestia nowiu, to by to w kółko było. A ja w tym roku nie przypominam sobie takiej energii. Więc tu akurat w tym przypadku nów ma znikome znaczenie, bo po prostu ze źródła spływa bardzo mocna, intensywna energia. Ona jest bardzo intensywna. Skoro ja, mimo że mam zdolności, ja odczuwam mega różnicę, bo ja nawet jestem zaskoczona, no to jak wy możecie być zaskoczeni tym, jakie u was mogą być efekty. Cześć Sebastianku. Także kochani, jak najbardziej naprawdę korzystajcie z tego czasu, ćwiczcie, czy oddechy, czy medytacje, czy jakieś ćwiczenia, które macie. Róbcie tak, jak czujecie. Zaufajcie swojemu sercu, własnej duszy, czyli sobie, źródłu i działajcie.
Ola zapytała, czy związane jest to z rozwinięciem naszych darów, talentów, czy też spełnieniem się celów, do których dążymy? Tak, no to jakby sprzyja, Olu, to sprzyja temu. Ta energia jest tak mocna, tak intensywna, że ona będzie sprzyjała, właśnie o co chodzi? To, co masz w sercu, tak? Do czego dążysz, tak? To jakby jest wzmacniane w tej chwili, bo to jest sercem swoim, swoim pragnieniem wzmacniasz to, do czego chcesz dążyć, jaki efekt chcesz uzyskać. A teraz ta energia, która spływa ze źródła, temu bardzo sprzyja. RM raczej od miesiąca. Nie, to co jest w tej chwili, ja nie mówię o jakichś innych rzeczach. To co jest, ja mówię o tej energii, która w tym momencie spływa. Ona jest od wczoraj. Od wczoraj w nocy, dokładnie rzecz ujmując. Więc to nie jest od miesiąca. Inne energie, owszem, schodziły, ale nie ta. Ja mówię o tej konkretnej częstotliwości, która teraz schodzi. Dlatego tu trzeba rozróżniać pewne rzeczy. Hania pyta, proszę podpowiedz jakieś najlepsze ćwiczenie. Najlepsze ćwiczenie, które ja znam i tak jak ja robiłam i tym się dzielę z wami cały czas, to są oddechy, czyli wyciszanie umysłu, czyli powolny, delikatny wdech nosem, powolny, delikatny wydech ustami. Kiedy wciągniesz powietrze maksymalnie do brzucha, robisz zatrzymanie na tyle długo, na ile możesz, po czym zaczynasz wydychać powietrze. Jak wypuścisz maksymalnie ile możesz, znowu robisz zatrzymanie i znowu wdech. I taki cykl cały czas. I podczas tego ćwiczenia jakby cała twoja uwaga powinna się skupiać na obserwacji tego oddechu, jak to powietrze wchodzi i wychodzi przez ciebie. Wtedy też zaczniesz, znaczy możesz, bo to jest indywidualne, możesz mieć mrowienie, możesz mieć dreszcze, może ci się w głowie kołować. To są oznaki, że robisz dobrze. Tak? Czyli to znaczy, że robisz dobrze. Możesz mieć własne, bo jeżeli ktoś ma już troszkę rozwinięte zdolności, to może mieć jakby, że te zdolności się uruchamiają momentalnie. Ale tu jakby celem tego ćwiczenia jest wyciszenie maksymalne umysłu, czyli żeby umysł poszedł spać Żebyś weszła w przestrzeń ciszy swojego serca, bo wtedy uzyskujesz połączenie ze źródłem. A połączenie ze źródłem możesz poczuć. Jej nie tyle zobaczysz, jej jedynie możesz poczuć. I możesz je poczuć jedynie wtedy, kiedy umysł śpi, bo umysł jest głośny. Umysł cały czas gada. <laughs> Andrzejek napisał, dzisiaj przejeżdżałem przez Pabianice, czułem bardzo silną energię. Tak, dokładnie, jest bardzo silna, naprawdę. Czekajcie, coś jeszcze chciałam powiedzieć. Także róbcie tak, jak czujecie, bo tak jak ja mówię, intuicja wasza własna jest najważniejsza. Tak? To jest najważniejsze. Mieczysława pyta, jak ta energia ma się do nasze DNA? Ta energia również będzie wpływała na DNA, ale jakby w pośredni sposób. To, co czuję, ta energia przede wszystkim bardzo mocno aktywuje zdolności, bardzo mocno czyści kanały energetyczne, co będzie sprzyjało aktywacji zdolności. Bo ta energia przede wszystkim działa jak czyszczenie naszych kanałów energetycznych, dlatego ona jest intensywna, żeby tam, gdzie są zabrudzenia w kanałach energetycznych, żeby je przeczyścić. Tak? Także co niektórzy mogą się źle czuć, bo może być dla nich za wysoka ta energia, za intensywna i mogą się źle czuć w taką energię. Też tak może być. Ale wtedy to właśnie wyciszajcie się, idź spać, daj temu działać, po prostu. To jest ważne. To jest ważne też, żebyście na przykład dali intencję, czyli na przykład dajesz intencję do źródła, że pragnę z całego serca, z całej duszy, aby najczystsze źródło światła i miłości pokierowało najczystszą energią światła i miłości, która w tej chwili spływa z samego źródła, tak, aby zadziało się wszystko, co najlepsze dla mnie, dla mojego rozwoju, dla mojej świadomości i dla wszystkich innych. I taką intencję możesz dać. I w tej intencji zawiera się wszystko, bo ty możesz nie wiedzieć, co jest najlepsze w tym momencie dla ciebie, tak? Czyli dajesz intencję do źródła, co ma się zadziać, tak? Że to źródło, żeby pokierowało.
A ty rób tak, jak ci źródło pokieruje. Jeżeli poczujesz, że masz ochotę zrobić medytację, zrób medytację. Masz ochotę, nie wiem, zrobić oddechy, zrób oddechy. Masz ochotę iść do lasu, idź do lasu. Tak? Słuchaj podpowiedzi, które będziesz miała, czy miał. To jest ważne, bo im częściej słuchasz tego, co do ciebie mówi dusza i źródło, tym częściej te odpowiedzi będziesz mieć. Tak to działa. Dlatego, kochani, to jest mega dobra wiadomość, dlatego że może to pomóc wielu z Was naprawdę bardzo oczyścić swoją energię. I pamiętajcie, że to Wy własnym sercem, własną duszą, własną miłością wzmacniacie to działanie. Im większe jest wasze zaufanie do źródła, im większe jest wasze zaufanie do własnej duszy, tym lepsze są efekty. Wasza wiara, wasze zaufanie jest tu kluczowe. Nie do mnie, ale do źródła. To jest bardzo ważne, bo to daje wam właśnie to połączenie. Jeżeli komuś nie ufasz, to się nie chcesz z nim łączyć. Jeżeli byś nie ufała źródłu, to nie nastąpi połączenie. Dlatego tak ważne jest to zaufanie, bo tylko kiedy masz zaufanie do źródła, tylko wtedy może dojść do połączenia. Rozumiecie? Tak to działa. W ten sposób. Także to jest mega dobra wiadomość i dlatego tak bardzo chciałam się z wami szybko <laughs> z nią podzielić, żebyście skorzystali z niej jak najwięcej. Na tyle, ile jest to możliwe. I fajnie właśnie, że jest to teraz, przed weekendem akurat. Bo większość z was będzie miała szansę chociaż czy w sobotę, czy w niedzielę mieć ten czas dla siebie, jakby postarać się wykorzystać, zdobyć ten czas dla siebie, żeby zrobić jak najwięcej z miłości do siebie. Kochani, informacja druga. Jakiś czas temu YouTube uruchomił wszędzie, na całej swojej platformie, coś takiego jak taki przycisk pod każdym filmem Wesprzyj. Ja to już dawno uruchomiłam i Postanowiłam teraz wszystkim tym, którzy przez ten cały czas wspierali mnie, co jakiś czas podziękować. To będzie rodzaj mojego podziękowania, wdzięczności, że co jakiś czas będę robiła czy jakiś live, czy jakąś inną niespodziankę w formie podziękowania, wdzięczności dla Was. Ale pomyślałam sobie, że fajnie by było, jakby każdy z Was mógł z tego korzystać, żeby być w tej grupie i dlatego utworzyłam, że najniższa stawka, jaka jest, która wystarczy, żeby być w tej grupie, która wspiera, to jest 9,99, czyli niecałe 10 zł wystarczy, że jesteście już w tej grupie. Bo pomyślałam sobie w ten sposób, że chcę zrobić tak, żeby każdy mógł być w tej grupie, żeby każdego było na to stać. Dlatego są jakby trzy warianty. Każdy z Was własnym sercem decyduje, na który chce się złożyć, na który chce uruchomić. I to z własnego serca tak zdecydujcie, jak wam serce podyktuje, jak wam serce podpowie, którą chcecie mnie wesprzeć. To bardzo mi pomoże, dlatego że programy, sprzęty do nagrywania, to wszystko jest bardzo drogie. Dlatego to na pewno mi pomoże i niewątpliwie. Także będę wam ogromnie wdzięczna, a jednocześnie też to tak pomyślałam, tak poczułam, że to też jakby będziemy wtedy taką grupą już, taką rodziną, że dzięki temu na te nasze spotkania nie będą mogli wchodzić inni z zewnątrz. Czyli będą z nami tylko ci, którzy, że tak powiem, rezonują z moim nagraniem. Czyli ten, kto zgadza się z tym, co ja mówię, czy czuje to, co ja mówię, to wtedy będzie, tak? A ci, którzy nie chcą być, to po prostu ich nie będzie. I tak pomyślałam, że to też temu będzie sprzyjało, że będziemy w takiej rodzinie, takiej grupie razem, gdzie wszyscy po prostu będziemy siebie odczuwać sercem. Bo pragnę, aby ci, którzy mnie słuchają, to żeby byli ci, którzy naprawdę uruchamiają serce. Ci, którzy chcą hejtować, jakieś głupie teksty pisać, naprawdę niech idą sobie gdzieś indziej. Niech nas zostawią. Ja naprawdę się nie obrażę. Nie mam do nich żalu, ale ja pragnę, żeby tutaj na moim kanale, żeby była jak najwyższa energia, jak najczystsza.
I też pomyślałam, że to temu też będzie mogło sprzyjać. Dlatego teraz najbliższy live, czyli już w sobotę, zrobię dla wspierających. Tam będą tylko wspierający. Czyli każdy z Was ma czas dzisiaj, jutro, w sobotę zdecydować, czy chce, czy nie chce. I wtedy automatycznie będziecie dołączeni do tej grupy, o której planuję ten live. Najprawdopodobniej między 18 a 20. W sobotę jeszcze napiszę. Napiszę, oczywiście dam link i dostaniecie na pewno, przynajmniej większość z Was, powiadomienia. Więc macie czas, tak, sobie zdecydować. Oczywiście będę robiła nagrania tak jak zawsze dla wszystkich, żeby każdy miał do tego dostęp, ale również będę starała się co jakiś czas dawać jakąś czy niespodziankę, czy jakiś właśnie live, tak żebyśmy mogli w tej grupie wspierającej się nawzajem robić jak najwięcej. I też po rozmowie z jednym z słuchaczy też właśnie pomyślałam, że być może na którymś najbliższym czy live'ie, no najprawdopodobniej live'ie, zrobimy rodzaj medytacji, co bardzo dawno nie robiłam na live'ach medytacji, ale też nie tylko dla nas samych, ale dla całego naszego kraju, dla całej ziemi, dla nas wszystkich. I tak poczułam, żeby zrobić, jeszcze napiszę, poinformuję Was kiedy. Zobaczę, nie wiem czy w sobotę, czy w niedzielę, jeszcze zobaczę, ale tak poczułam, że a właśnie, słuchajcie, a może właśnie zrobić teraz w ten weekend, bo skoro schodzą, słuchajcie, tak mocne energie, to jakbyśmy zrobili taką medytację w tych energiach, to ona będzie miała dużo większą moc. No właśnie. No, to jest pomysł. Dobra, kochani, to ja przemyślę jeszcze, zobaczę, kiedy dokładnie byśmy zrobili też medytację, oprócz tego live'u dla wspierających, czy w niedzielę może, zobaczę jeszcze. Na pewno Wam napiszę, dam Wam znać. Dobrze, kochani, to w takim układzie jesteśmy w kontakcie. Ja Wam informacje będę wstawiała i na Facebooku, i tutaj na YouTubie społeczności. Zachęcam oczywiście każdego, kto tylko chce, do wspierania mojego kanału i mnie w tym, co robię. Ja jak zawsze życzę Wam, kochani, wszystkiego, co najlepsze. I z całego serca, z całej mojej duszy proszę najczystsze źródło światła i miłości, aby swoją miłością i światłem otuliła, wypełniła każdego, kto jest teraz na tym live'ie, kto będzie tego odsłuchiwał i kto jest na to otwarty wyłącznie na połączeniu ze źródłem. Każdy własnym swoim połączeniu ze źródłem. Niech ta najczystsza miłość i światło wypełni każdego z nas, otuli każdego z nas, tak aby każdego z nas pole aury było najmocniejsze, jakie może być, aby ta energia spływała i wypełniała nas. Niech ta energia wypełni nasze domy. Niech ta energia spłynie na nasze zwierzęta, na wszystkie, jakie mamy. Niech ta energia spłynie na naszych bliskich, jeżeli to jest zgodne z ich wolą. Niech ta energia wpłynie na relacje międzyludzkie, aby panował pokój, aby panowała miłość i światło pomiędzy ludźmi, aby wszystko, co negatywne, zostało przetransformowane najczystszą miłością i światłem. Niech ta najczystsza miłość i światło rozbłyśnie na całej ziemi. Niech eksploduje na całej ziemi. Niech zapanuje na ziemi światło i miłość. Niech tak się stanie teraz. Tak, Dorotko, dokładnie. I niech obudzi wszystkie istoty. Niech tak się stanie teraz. Jak najbardziej. Jolu, na fundację nie, bo tego YouTube nie liczy, niestety. Niestety tego YouTube, to jest tylko to, co na YouTubie, tak? Czyli jeżeli ktoś na fundację, to swoją drogą może, a tu na przykład wystarczy, nie wiem, za 10 zł możesz, tak? Na przykład. Bo fundacja to jest osobne, tego YouTube nie policzy, bo nie ma do tego dostępu.
Dobrze, kochani. Jeszcze raz kocham Was. Haniu, ja nie mogę za ciebie tego dołączyć. Nie mogę. Tylko ty możesz. Ja nie mam takich uprawnień, żeby ciebie dołączyć, bo to się dzieje automatycznie przez YouTube'a. Także najwyżej możesz poprosić kogoś, żeby ci ktoś pomógł w tym, przy twoim telefonie czy przy twoim komputerze. Ja nie mam takiej możliwości. Naprawdę bardzo bym chciała, nie mam, żebym za ciebie mogła ciebie dołączyć. Nie mam. Dobrze, kochani, do usłyszenia, do zobaczenia.